W tym zadaniu rozpatrujemy wszystkie stożki, których tworząca ma długość równą 6. Popatrzmy na przekrój osiowy stożka. To jest trójkąt równoramienny, ponieważ tworząca z tej strony też ma długość równą 6 i między ramionami mamy kąt alfa. Pole takiego trójkąta można policzyć ze wzoru 1 druga razy jedno ramię razy drugie ramię razy sinus kąta zawartego między ramionami. Dwójkę i szóstkę skróćmy. Wówczas otrzymamy 18 razy sinus kąta alfa. I teraz zobacz, kąt alfa w trójkącie może być z przedziału kątów od 0 do 180 stopni, żeby trójkąt mógł istnieć. Ponadto sinus kąta 90 stopni przyjmuje wartość największą równą 1. Skoro tak, to kąt alfa dzielimy na połowę przy pomocy wysokości stożka i tutaj otrzymujemy kąt 45 stopni. I teraz zapiszmy pod spodem, że sinus tego kąta to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do długości przeciwprostokątnej. Sinus 45 stopni to pierwiastek kwadratowy z 2 drugich. Wyznaczmy z tego równania r. Pomnóżmy je obustronnie przez 6. Jak z tej strony pomnożę przez 6, dwójkę z szóstką skrócę, to otrzymam r równe 3 pierwiastek kwadratowy z 2. Skoro ten trójkąt jest trójkątem prostokątnym o kątach 45, 45, 90 stopni, to oznacza, że wysokość w tym trójkącie ma identyczną długość, tak jak promień. No i teraz policzmy objętość objętość tego stożka, którego przekrój osiowy ma największe pole. Otrzymamy go dla właśnie takich danych. Dobra.
A tutaj w zasadzie możemy skrócić trójkę z trójką. Zostanie pi razy 3 do kwadratu to jest 9, pierwiastek z 2 do kwadratu to 2, razy pierwiastek z 2, no i to się równa 18 pierwiastek z 2 pi. I gotowe. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!